Założyłam własną firmę, nie mając żadnych wzorów postępowania. Wszyscy w mojej rodzinie pracowali na etacie i uważali to za najlepszą możliwą opcję. Prowadzenie firmy traktowane było jak zło, mniej lub bardziej konieczne. Jak z takim backgroundem nauczyłam się prowadzić firmę i nie zwariowałam? Popełniłam oczywiście całą masę błędów, ale też błyskawicznie wyciągałam wnioski. Chcesz wiedzieć, jak z wieloletniego etatu dojść do prowadzenia 3 firm online? Wskakuj, słuchaj i zainspiruj się. W tym odcinku opowiem Ci również o zmianach, jakie zadzieją się w tym podcaście w 2023 roku. Zapraszam serdecznie. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Dzień dobry po raz pierwszy w nowym roku. Muszę przyznać, że trochę przebieram nóżkami z niecierpliwości, bo mam Ci do opowiedzenia same fajne rzeczy. No i chcę też zapowiedzieć pewne zmiany, które będą miały wpływ, myślę, że również na Ciebie i Twoje nawyki i przyzwyczajenia, ale po kolei. Jak już zapewne zauważyłaś, pierwszą zmianą jest muzyka do intro podcastu i jestem naprawdę ciekawa, jak Ci się podoba. Czy również czujesz, że jest taka pełna energii i daje powera do działania, czy może wręcz przeciwnie? Daj znać. Okej, zanim zacznę, chciałabym wyjaśnić jedną kwestię. We wstępie do tego odcinka usłyszałaś, że opowiem Ci o tym, jak z etapu wieloletniego etatowca dojść do prowadzenia 3 firm online. To oczywiście nie będzie jedyna informacja, jaką dostaniesz w tym podcaście. Tak jak wspomniałam, opowiem również o zmianach i przez chwilę zastanawiałam się, jak połączyć te dwa tematy. Nie? No, czy one się w ogóle łączą, bo opowiadanie o tym, co się zadzieje, co będzie w przyszłości, to zazwyczaj jest temat na osobny odcinek. Ale tak sobie myślę, że gdyby nie te zmiany, to ja bym nigdy nie doszła do etapu tego multiprzedsiębiorca, w zasadzie multiprzedsiębiorczyni, więc pozwól, że połączę te dwie rzeczy ze sobą. No i teraz jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Te trzy firmy, które teraz mam okazję prowadzić bądź współprowadzić, nie zadziały się od razu. Co więcej, każda z nich była taką naturalną konsekwencją poprzedniej. Gdybym nie zrobiła jednej rzeczy, nie zadziałaby się kolejna. Gdybym nie założyła firmy jako wirtualna asystentka, na pewno nie zaczęłabym potem uczyć biznesu, no bo niby skąd miałabym to wiedzieć? Zresztą o tym, jak się w ogóle nauczyłam prowadzić biznesu, opowiem Ci za chwilę. I teraz bardzo prawdopodobne jest to, że budując swój biznes, układając go, skalując, będziesz chciała mieć kiedyś drugą, a może czasem nawet trzecią nogę biznesu. I to jest naturalne, to jest taki naturalny etap, naturalna kolej rzeczy. To, co jednak jest bardzo ważne, to to, żeby zbudować je z głową, czyli po kolei. Nie spinaj się, że startując albo, nie wiem, rozwijając swoją firmę, musisz od razu mieć drugą i trzecią i czwartą nogę biznesową, bo obserwujesz przedsiębiorczynie, które tak działają i też tak chcesz. To niekoniecznie jest jedyna słuszna opcja. Czasami nawet nie jest. Są osoby, które idą tylko w jednym kierunku i skalują go na ogromną, gigantyczną wręcz skalę, a są takie, które po prostu działają i to też jest okej. Także bierz z tego podcastu dla siebie to, co uważasz za słuszne. Nie ze wszystkim musisz się zgadzać, nie wszystko jest dla ciebie, nie wszystko jest dla wszystkich. Po prostu wybieraj to, co jest dla ciebie najistotniejsze. A jeżeli potrzebujesz dodatkowego wsparcia, więcej wsparcia, no to sprawdź moją ofertę dla freelancerek, która znajduje się na stronie karolinabrzuchalska.pl albo po prostu zwyczajnie do mnie napisz. Zobaczymy, jak mogą Ci pomóc i co możemy razem zdziałać. Ok. Skoro mamy to już wyjaśnione, no to zaczynamy od pierwszej zmiany, która zadzieje się w 2023 roku. O kolejnych opowiem Ci na sam koniec podcastu, dlatego warto posłuchać do końca, a potem przejdę płynnie do tego, jak nauczyć się prowadzić biznes, a w zasadzie jak ja nauczyłam się prowadzić biznes, bo może z tego też wyciągniesz coś dla siebie. Zaczynamy. Przede wszystkim rok 2023 zaczynamy podcastowymi zmianami i melodyjka do intro nie jest jedyną zmianą. Dzisiejszym odcinkiem otwieram bowiem nową serię, którą nazwałam Po swojemu. I to jest mój motyw przewodni dla tego podcastu na ten rok. Na ten moment zaplanowałam 26 odcinków, w których opowiadać będę o układaniu biznesu online na własnych zasadach. O tym, jak go wzmocnić swoimi kompetencjami i mocnymi stronami oraz jak nie dać się zwariować w świecie, w którym każdy mówi ci, że coś musisz. No bo tak jest, nie? Tak mi się wydaje, że trochę tak jest.
Będę mówić o układaniu biznesu, ale nie o budowaniu go od podstaw. Na ten temat nagrałam już ponad 200 odcinków, więc bierz z nich to, co dla Ciebie najlepsze. A jeśli jesteś na początku swojej biznesowej drogi, to naprawdę zachęcam Cię do posłuchania tego, co już jest dostępne. W tej serii natomiast będę się koncentrowała na tym, jak z już rozwiniętej firmy zrobić dźwignię do takiego lepszego, spokojnego życia. Nie do wiecznego zapierniczania jak mróweczka czy jak mała pszczółka, ale właśnie do takiego spokojnego prowadzenia biznesu, który zarabia na ciebie. Będę mówić o tym, jak sprawić, żeby firma spełniała twoje marzenia i żebyś ty spełniała się w niej. I nie czuła, że wiesz, jest twoją kulą u nogi albo takim, jak to mówią Amerykanie, pain in the ass. Dużo w dzisiejszych mediach mówi się o wolności freelancera i elastyczności, kiedy prowadzisz własną firmę. Ale jeżeli dobrze rozejrzysz się dookoła, już trochę siedzisz w tym biznesie online, zwłaszcza w biznesie online, to wiesz, że często okazuje się, że to są tylko słowa, a tak naprawdę nieliczne osoby wdrażają taką prawdziwą wolność i swobodę w przedsiębiorcze życie. Bo zasadniczo przedsiębiorcy mają taką troszeczkę etykietkę osób, które spędzają na budowaniu swoich imperiów więcej czasu niż początkujący pracownicy korpo. No a tam, jak wiadomo, z pracy przed 21 się nie wychodzi. Co więcej, bardzo często też ci przedsiębiorcy, a przede wszystkim przedsiębiorczynie czują takie przytłoczenie, presję otoczenia, parcie na to, żeby za wszelką cenę komuś coś udowodnić. Czasem chodzi o udowodnienie czegoś bliskim, rodzinie, otoczeniu, byłemu szefowi, a czasem nawet samej sobie. No więc wyjaśnijmy sobie jeszcze jedną kwestię i już startujemy. Przede wszystkim nic nikomu nie musisz udowadniać. To ty tutaj jesteś szefową. To jest twoja firma, twoja wolność, twoje decyzje. Lubisz wstawać o 5 rano? Ja lubię. No to wstawaj. Wolisz pracować w nocy? Masz do tego prawo. To, że ktoś inny robi inaczej, wcale nie oznacza, że to musi być lepsze również dla ciebie. Rób i prowadź firmę bez presji, że komuś się coś nie spodoba. No chyba, że wiesz, to światło, które palisz, budzi w nocy dzieci, partnera, rodzinę, no to wtedy warto się zastanowić, czy ta gra na pewno jest warta świeczki. Ale tak poza tym to wiesz, generalnie jest to twoja wolność i twój wybór. W końcu ten biznes budujemy jak? Po swojemu. Okej, mamy to? No to zaczynajmy. Jezu, mówię to już chyba trzeci raz w tym podcaście, ale naprawdę do brzegu.
We wstępie do tego odcinka powiedziałam Ci o tym, że wychowałam się w rodzinie etatowców. Wśród moich najbliższych nikt nigdy nie prowadził firmy. Rodzice pracowali na etatach, na państwowym, dziadkowie w oświacie, w służbie zdrowia, więc jak widzisz, bardzo ciężko było mi czerpać skądkolwiek takie przedsiębiorcze wzorce. Zwłaszcza, że od czasu do czasu słyszałam też, że jedyna słuszna i pewna opcja, żeby mieć stabilną pracę, to jest etat. Najlepiej etat w firmie z kapitałem zagranicznym, a jak ten kapitał jest niemiecki, to już Pana Boga za nogi złapałam. Wiadomo, porządek, pensja na czas i ogólnie nie ma się czego bać, bo Niemiec zawsze sobie poradzi. I tutaj jakby nic do Niemców nie mam, można pod tę narodowość podstawić każdą inną dowolną. Chodziło o pewnego rodzaju stabilizację, kiedy pracuje się na etacie. Prawda jest jednak taka, że owszem, ja zaraz po studiach poszłam do pracy na etat i pracowałam po kolei w kilku firmach, a 3 z nich miały niemiecki kapitał. <laughs> Czyli taka trochę samospełniająca się przepowiednia. No ale co z tego? 2 z nich splajtowały, a trzecia została sprzedana innej spółce z drugiego końca Polski. I za każdym razem ja zostałam na lodzie, więc dla mnie w tym etacie nie było zupełnie nic pewnego. Co więcej, bardzo szybko zaczęłam zastanawiać się nad innymi opcjami. Po cichu marzyłam o własnej działalności, co pewnie już nieraz ode mnie słyszałaś, ale jednak to silnie zakorzenione przekonanie, że etat to jest jednak naj, sprawiło, że przez długie lata nie odważyłam się tego zrobić. Nie zrobiłam tego pierwszego kroku, bo po prostu uważałam, że sobie nie poradzę, wolę, żeby ktoś to zrobił za mnie, żeby ktoś za mnie prowadził tę firmę, a ja tylko będę takim pracownikiem etatowym. W ogóle zresztą chyba nigdy nie przyszło mi do głowy, że mogłabym zacząć od razu od firmy, a nie pójść na etat. No ale to wszystko trwało do czasu, kiedy praca dla kogoś dokopała mi tak bardzo, że powiedziałam sobie teraz albo nigdy. No i założyłam tę firmę. Nie było prosto. O tym, że pierwszą musiałam zawiesić na długi czas, to pisałam kiedyś na blogu. Podlinkuję Ci tutaj ten artykuł, jeżeli masz ochotę, to sobie przeczytaj. No ale jak się już pewnie słusznie domyślasz, słuchając tego podcastu albo słuchając go po raz któryś, może nie tego konkretnego odcinka, ale w ogóle podcastu Co we freelancie piszczy, to już wiesz, że w końcu uparłam się, żeby mimo wszystko założyć kolejną firmę. I tę firmę prowadzę szósty rok. Mało, dużo, to zależy, z którego punktu się na to patrzy. I póki co nadal twierdzę, że to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Jednak zanim doszłam do tego etapu, no to musiałam się nauczyć naprawdę mnóstwa rzeczy.
Bo przechodząc na swoje, to ja w ogóle nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak wiele pracy mnie czeka. Że nie tylko będę mogła robić to, co lubię i umiem, no bo w końcu na własnej ekspertyzie miałam zamiar budować tę firmę, ale też będę musiała nauczyć się zarządzać nią, zarządzać sobą w czasie, zdobywać klientów, rozmawiać z nimi, negocjować, czytać umowy, przewidywać, tworzyć i wdrażać w życie strategię, a także promować, sprzątać, księgować, fakturować i robić te wszystkie inne cuda na kiju, które się robi, gdy masz własną firmę. Zresztą co ja ci będę opowiadać? Prawdopodobnie masz tę firmę, więc wiesz, jak jest. Wiesz również, że to wszystko oczywiście zajmuje mnóstwo czasu, nawet jeśli już masz doświadczenie, nawet jeśli prowadzisz tę działalność kilka miesięcy bądź kilka lat, to jednak na takie działania operacyjne trzeba sobie we własnej firmie przeznaczyć dobrych parę godzin tygodniowo. A kiedy dopiero zaczynasz, no to wiadomo, że zajmuje to 5 razy więcej czasu. Niemniej zakładając firmę, ja przyjęłam wtedy, pamiętam, jedną zasadę, że jeżeli nawet kiedyś chciałabym coś oddelegować, to najpierw muszę się tego sama nauczyć. Może nie w jakimś takim mistrzowskim stopniu, ale żeby chociaż mieć ogólne pojęcie o tym, jak się daną rzecz robi, żebym w ogóle wiedziała, delegując, o czym mam z tym moim podwykonawcą czy podwykonawczynią rozmawiać. No i przez to tej nauki zrobiło się znacznie więcej niż ustawa przewiduje, więc uczyłam się jak szalona dniami, nocami, w weekendy, ale po drodze oczywiście nie uniknęłam masy błędów. Musiałam z nich też wyciągnąć wnioski, żeby nie popełniać ich po raz kolejny, no to jest zupełnie naturalne. Z takich kluczowych błędów, które udało mi się popełnić, to zaufałam ludziom i teoriom i takim jedynym słusznym stwierdzeniom, którym w zasadzie nigdy nie powinnam była ufać. I na własnej skórze przekonałam się, jak bardzo bolesne mogą być popełniane błędy. Że czasem trzeba naprawdę dużo za nie zapłacić i to nie tylko w takiej kwestii finansowej, ale też generalnie takiej ogólnoludzkiej. Początkowo pracowałam też na przykład z każdym, kto tego chciał, bo nikt wcześniej nie nauczył mnie, jak zdobywać dobre zlecenia. W rozmowach i negocjacjach z klientami popełniałam gigantyczną masę fuck-upów. Godziłam się na przykład na niższe stawki, żeby tylko mieć zajęcie i zdobywać doświadczenie. Zgodziłam się na pracę barterową, która ciągnęła się długimi miesiącami. No naprawdę wyobraź sobie taką szkołę życia i przetrwania, której zajęcia odbywają się w dżungli, na dalekiej Syberii i w środku wzburzonego oceanu. No to ja taką mniej więcej drogą przeszłam biznesowo. Podejrzewam, że zresztą, że nie tylko ja, że wielu przedsiębiorców ma na koncie takie właśnie doświadczenia.
I zapewne potrafią Ci nie jedną rzecz o nich opowiedzieć. Krok po kroku uczyłam się, jak określać niszę i decydować, z jakimi klientami chcę pracować. Krok po kroku zdobywałam wiedzę o marketingu, o sprzedaży, o promocji, o negocjacjach. No i to, co najważniejsze, krok po kroku ćwiczyłam asertywność. Przy okazji zarywając noce, płacząc z bezsilności i oczywiście ciesząc się mniejszymi i większymi sukcesami, żeby nie było, że to jest tylko tak w ogóle źle, B i to prowadzenie działalności to jest takie do dupy. Nie, to jest naprawdę fajna sprawa, ja bym tego nie zamieniła na nic innego, ale chciałabym Ci uświadomić, że jednak nauka przedsiębiorczości, jak robisz to samodzielnie, nie korzystając z niczyjego wsparcia, takiego wsparcia osoby, która prowadzi cię krok po kroku, jest mega trudne i takie mega, mega czasochłonne. Oczywiście, że można się tego wszystkiego nauczyć znacznie szybciej, jeśli masz dobrego przewodnika. No ale tak jak wspomniałam, ja przynajmniej te pierwsze miesiące, pierwsze lata robiłam to wszystko sama, metodą prób i błędów. I ona jest z jednej strony oczywiście bardzo skuteczna, ale też najbardziej czasochłonna i w dużej mierze stresogenna. Bo jednak popełniając błędy, nie mając nikogo, z kim możesz je przegadać, albo nikogo, kto powie ci, że można coś zrobić inaczej, stresujesz się powielokroć. I gdyby dzisiaj ktoś dał mi taką możliwość, jaką ja na przykład oferuję innym przedsiębiorczyniom, czyli takiego budowania, układania biznesu pod jego skrzydłami, to ja bym w to szła jak w dym i nawet bym się nie zastanawiała, czy tak działać, czy też nie. Bo w takiej sytuacji można uniknąć naprawdę wielu upadków. A że ja nigdy wcześniej nie ćwiczyłam ani judo, ani żadnego innego aikido, no to niestety nie wiedziałam, jak upadać, żeby nie bolało. Także te moje błędy były naprawdę czasami bardzo, bardzo bolesne. Niemniej nauka na własnych błędach daje ci kilka rzeczy. Poza tym, że zajmuje mnóstwo czasu i kosztuje wiele pieniędzy, no bo wiadomo, za błędy się płaci, to jednak kształtuje charakter i zmusza, czy tego chcesz, czy nie, do takiego wychodzenia poza strefę komfortu. Ja wiem, że strefa komfortu to jest takie pojęcie, które nie każdy lubi, po co wychodzić, jak tam jest dobrze i tak dalej. Niemniej gdzieś trzeba poszerzać ten swój komfort, żeby się rozwijać. Przynajmniej takie jest moje stanowisko. A przy okazji trzeba mieć naprawdę twardy tyłek, żeby to wszystko przetrwać. Czy gdybym miała możliwość, poszłabym drogą na skróty? Przede wszystkim w biznesie nie ma dróg na skróty. Ale możesz wybrać, czy wolisz podążać drogą szybkiego ruchu z przewodnikiem albo autostradą, czy też krętymi i często ślepymi uliczkami samodzielnie. No to dzisiaj zdecydowanie wybrałabym tę pierwszą opcję. Można też wybrać wersję pośrednią, żeby nie było, że jest tylko czarno albo biało. Nie, możesz korzystać ze wsparcia mentorów od czasu do czasu, nie? Z konsultacji, nie wiem, z jakichś kursów, z mastermindów, to też jest fajna sprawa.
Jedno jest jednak pewne, jeśli nigdy nie prowadziłaś firmy, czeka cię mnóstwo pracy. I tutaj ja wiem, że ten podcast jest skierowany do osób, które już te firmy mają, w związku z czym chciałabym tylko zaznaczyć jedną rzecz. Tej pracy czeka cię mnóstwo również na późniejszym etapie. No bo niby skąd masz wiedzieć, jak delegować, czy robisz coś dobrze, czy dobrze prowadzisz tę swoją firmę, jeżeli nigdy wcześniej tego nie robiłaś. I przyznam szczerze, ja doświadczam tego niemal codziennie. Codziennie mam takie rozkminy, czy to na pewno jest dobry kierunek. Oczywiście to, co się dzieje potem, pokazuje mi, czy to dobry kierunek był, czy nie. No ale wiadomo, metoda prób i błędów. Dlatego gdybym dzisiaj mogła dać Ci jedną radę, jak rozwijać biznes, jak go gruntować i jak go skalować w mądry sposób, to powiem jedno. Zadbaj o dobre fundamenty. Nie żałuj na to czasu, pieniędzy, inwestuj, ucz się, to tylko zaprocentuje. Mnie 6 lat prowadzenia firmy doprowadziło do momentu, w którym nie tylko wspieram przedsiębiorców w prowadzeniu firm online i mam agencję wirtualnych asystentek, ale też buduję i rozwijam markę własną, a dodatkowo jestem wspólniczką w firmie, w której zaczynałam pracę jako wirtualna asystentka, więc nigdy nie wiesz, dokąd cię twoje działania zaprowadzą. Oczywiście pamiętaj, żeby mieć gdzieś tam nawet nie z tyłu głowy, tylko z przodu mocno przed sobą swój cel i wizję, do których będziesz dążyć. Te 6 lat to była dla mnie nieustanna nauka, determinacja w dążeniu do celu i chęć rozwoju swojego, innych, firmy. To były także trudne wybory, tak jak wspomniałam, bolesne upadki, no i od czasu do czasu sukcesy. Dlatego jeżeli chcesz nauczyć się dobrze prowadzić firmę, to przede wszystkim działaj. Nie zrobisz postępu i nic nie osiągniesz, niestety, siedząc w miejscu i na przykład tylko czytając albo tylko się ucząc i nie wdrażając tych rzeczy w życie. Przechodź do akcji, proś o wsparcie, inwestuj. A jeżeli na przykład ja mogę Ci w czymś pomóc, no to zaglądaj na moją stronę i pamiętaj, że każdy kiedyś zaczynał. Ja pracowałam 15 lat na etacie. 15 lat. A o prowadzeniu firmy startując wiedziałam tyle, co dzisiaj o hodowli palm ogrodowych w Polsce zimą, czyli prawie nic. Wiem tylko, że istnieje takie coś. No więc skoro ja się nauczyłam, to ty też dasz radę. I pamiętaj też o tym, że w biznesie, to już wspomniałam tutaj w trakcie tego odcinka, w biznesie nic nie jest konstans i że zmiany, które się w nim dzieją, one często dzieją się nie z miesiąca na miesiąc, nie z roku na rok, ale z dnia na dzień, czy często nawet z godziny na godzinę. I na to też trzeba być gotowym. No a skoro o zmianach mowa, to podsumowując i kończąc, pozwól, że w telegraficznym skrócie opowiem Ci o tych zmianach, które zadzieją się u mnie i które przede wszystkim zadzieją się w podcaście również.
O części już wspomniałam, więc teraz ciąg dalszy. No bo w końcu to jest pierwszy podcast w nowym roku, więc nie obejdzie się bez zapowiedzi tego, co dalej. Tak jak powiedziałam wcześniej, motyw przewodni podcastu na ten rok to jest po swojemu, ale oprócz niego wybrałam też 3 słowa, które będą nam towarzyszyły. Nam, bo wierzę, że zostaniesz ze mną na dłużej. I brzmią one obfitość, balans i odwaga. W tym roku bowiem chcę robić i uczyć robić rzeczy inaczej niż wcześniej, bo bardzo mocno poczułam, że to takie działanie po swojemu jest mega ważne, kiedy prowadzisz swoją firmę i pragniesz wolności, czyli tego w zasadzie po co najczęściej zakładamy tę firmę, nie? Że chcemy, żeby móc, nie wiem, pracować z każdego zakątka na ziemi albo pracować nad brzegiem basenu, albo móc jeździć na wakacje kilka razy w roku. No cokolwiek to nie było, jakakolwiek intencja nie przyświecała ci, kiedy zakładałaś własną firmę, to prawdopodobnie chciałaś, żeby to było po twojemu. I powiem Ci szczerze, że ja coraz częściej kwestionuję też takie jedyne słuszne marketingowe porady, bo wiem, że można inaczej, można spokojniej, można z większym dystansem. Nawet jeżeli przez ostatnie kilka lat tego nie robiłam, to mocno poczułam, że można i że warto. I jeżeli Ty też czujesz, że potrzebujesz takiej zmiany i że chcesz mieć życie poza pracą, jeżeli chcesz, żeby ta praca była taką dźwignią do czegoś więcej, to zaglądaj tu częściej. To, co się na pewno zmieni w podcaście, to jego częstotliwość, bo w 2023 roku podcast będzie się pojawiał 2 razy w miesiącu, co drugi tydzień. Będzie w nim bardzo dużo treści biznesowych, rozwojowych i case study dla osób, dla kobiet, które już prowadzą własną firmę. Będę mówić o tym, jak układać i jak budować ten biznes w zgodzie z sobą, jak działać strategicznie i jak sprawić, żeby klienci, których teraz masz, byli takimi klientami z prawdziwego zdarzenia, tymi klientami premium, z którymi ty chcesz pracować, no i żeby ustawiali się do ciebie w kolejce i sami pisali, pytając o usługi. Na pewno też nie jeden raz zaproszę Cię do współpracy indywidualnej albo grupowej, bo planuję nowy program grupowy w pierwszym kwartale roku, ale też nowe warsztaty i treningi online. I wszystkie będą się koncentrowały na tym, jak poukładać biznes, skalując dochody, ale nie skalując zajętości. To jest klucz. W tym roku mówimy nie bezsensownym działaniom, działaniom, które nie przynoszą efektów, działaniom dla działań, no i oczywiście dupogodzinom. Więc jeżeli chcesz być jeszcze bardziej na bieżąco i otrzymywać regularne wskazówki i nowinki z zaplecza prowadzenia firmy online po swojemu i budowania biznesu w swoim tempie, na swoich zasadach, to po pierwsze zaglądaj tutaj 2 razy w miesiącu, a po drugie koniecznie zapisz się na mój newsletter, Link do zapisu znajdziesz na stronie karolinabrzuchalska.pl/newsletter. Okej, to opowiedziałam Ci o tych zmianach, opowiedziałam Ci o tym, jak zbudować biznes, jak ja zbudowałam biznes, a w zasadzie 3 biznesy, zaczynając praktycznie od niczego i z zerową wiedzą o prowadzeniu firmy. I tymczasem życzę Ci wszystkiego, naprawdę wszystkiego, co najlepsze w nowym roku. Obfitości, odwagi do działania, odwagi w sięganiu po to, co jest dla Ciebie najlepsze. A co jest dla Ciebie najlepsze, to wiesz Ty i tylko Ty. I nawet jeżeli myślisz, że nie wiesz, to ja podejrzewam, że Twoja intuicja gdzieś tam mocno w duszy Ci podpowiada, czego Ty chcesz i jak chcesz, żeby ta Twoja firma wyglądała. Więc ja Ci tego bardzo, bardzo mocno życzę, żeby się zbudowała i rozwinęła tak, jak to czujesz i jak tego sobie życzysz. No i pamiętaj oczywiście, że jeżeli chcesz być na bieżąco, to koniecznie zapisz się na newsletter. Dobra, kończę. Życzę Ci przyjemnej reszty tygodnia, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Co we freelancie piszczy. A, jeszcze jedno, jeżeli uważasz, że ta seria może się komuś przydać, będzie dla kogoś, dla jakiejś kobiety wartościowa, znasz kobietę, która prowadzi biznes online i już po prostu dłużej nie może i ma dość i chce inaczej, podeślij jej ten odcinek, niech się dobro niesie w świat. Do usłyszenia. Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej zaglądając na moją stronę karolinabrzuchalska.pl. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.